Panie, która godzina? 4 rano.
Trza wstawać.
Krowy same się nie wydoją.
Jedziemy z tym koksem.
Albo z obornikiem. Zanim słońce wzeszło, kur już darł się w głos. Trza było szykować na pole swój wóz. Mój Ursus sześćdziesiątka dymił, ledwo zipał, ale jak załapał, to w pole pomykał. Zamiast adidasów miałem gumiaki, na plecach koszula, co miała już plamijaki. Zamiast na parkiecie, na ugorze taniec. Mój traktor, pole i ja, super sojusz, panie. Wszyscy to czuli, to był ten stan, że zaraz odpali prawdziwy wulkan. Olej kapał z silnika, pot spływał mi z czoła, a rura wydechowa razem ze mną woła.
Rolnik, rolnik z Czernic Borowych,
zamiast wzmacniacza szukał części nowych.
Zamiast na dyskotekę
jechał na wykopki, bo plon sam się nie zbierze, nie ma na to kropki.
Na przyczepie z sianem,
a nie na sankach, od świtu do nocy bez żadnego spanka.
Rolnik, rolnik z Czernic Borowych,
od potu na czole i rąk spracowanych. U mnie w spiżarni nie było pustek, wiecie? Miałem najlepszą kiełbasę na świecie. Żadnego octu, kompoty i smalec. Swojskie jedzenie to jest wynalazek. Gdy w sklepie na półkach wiatr tylko hulał, ja z własnej piwnicy frykasy wyciągałem. Sąsiad przychodził pożyczyć jajeczek, a ja mu dawałem cały koszyczek. Stodoła trzeszczała jak szkoła za płotem, też miała belki podparte klejnotem. Groziła zawałem przy każdej wichurze, a w środku burek pilnował na górze. Zamiast kałamarza koryto dla świni. Nikt mi nie mówił, co robić mam i nini. Ojciec pokazał tak: trzymaj pług, synu. To była lekcja prawdziwego czynu. Mój milicjant to była pogoda w kratkę, co wiecznie straszyła deszczu nagłą gratką. Jednego dnia słońce, drugiego nawałnica i cały twój wysiłek brała diablica. Kręgosłup bolał, w rękach odciski, ale wieczorem smak chleba był pyszny i bliski. Dziś nowe maszyny, dotacje i plany, a gdzie ten zapach skoszonej polany?
Rolnik, rolnik z Czernic Borowych.
Zamiast wzmacniacza szukał części nowych.
Zamiast na dyskotekę
jechał na wykopki, bo plon sam się nie zbierze, nie ma na to kropki. Na przyczepie z sianem, a nie na sankach, od świtu do nocy, bez żadnego spanka.
Rolnik, rolnik z Czernic Borowych.
Od potu na czole i rąk spracowanych.
Umra, koniec na dziś.
Trza chwasty wyrwać Jutro znowu to samo od nowa.
i spać.
Jazda!
Rolnik, rolnik z Czernic Borowych.
Zamiast wzmacniacza szukał części nowych.
Zamiast na dyskotekę
jechał na wykopki, bo plon sam się nie zbierze, nie ma na to kropki.
Na przyczepie z sianem,
a nie na sankach, od świtu do nocy, bez żadnego spanka.
Rolnik, rolnik z Czernic Borowych.
Od potu na czole i rąk spracowanych.
Rolnik, rolnik z Czernic Borowych. Zamiast na dyskotekę
jechał na wykopki, bo plon sam się nie zbierze, nie ma na to kropki.
Na przyczepie z sianem,
a nie na sankach, od świtu do nocy, bez żadnego spanka.
Rolnik, rolnik z Czernic Borowych.
Od potu na czole i rąk spracowanych. Dobra, koniec na dziś. Trza chwasty wyrwać i spać. Jutro znowu to samo, od nowa.